Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania po długiej nieobecności. E, parę dni mnie tu nie było, kochani. E, a to dlatego, że no niestety miałam problem techniczny z telefonem, no i musiałam się tutaj jakoś e, szybko ogarnąć, żeby tutaj e, to, kochani, e, zażegnać. E, ci, co mnie nie znają, mam na imię Anna i tarot jest moją pasją. E, dziękuję Wam, kochani, za komentarze, za lajki, za subskrypcje, które tak licznie przychodzą. E, zapraszam serdecznie też i na grupę na Facebooku. Tam też e, są niektóre e, fajne rzeczy, będą się pojawiać. E, a dzisiaj, kochani, do Was przychodzę z kolejnym czytankiem, e, z nowymi kartami. E, Aniołowie i przodkowie. E, macie tutaj trzy grupki. E, grupa pierwsza Strażniczka Magii, e, druga grupa e, Mędrczyni, ale Wy tego nie widzicie. I e, grupa trzecia Astronom. A dzisiejszym e, tematem naszego rozkładu będzie, e, co wszechświat e, gdyby dla Ciebie ma, e, zamierza. Bierzemy to, słuchajcie, jak gdyby w takiej formie zabawy. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie ze wszystkimi musi rezonować. E, I zobaczymy, co tutaj e, dla Was się wydarzy. E, załóżmy do przeciągu e, sześciu miesięcy. Tak sobie zrobimy to czytanie, czyli od tego miesiąca, czyli mamy teraz luty, czyli policzymy sobie luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, do lipca, kochani. Do lipca będzie ten rozkład ważny. Oczywiście, jak to mówię, bierzemy troszeczkę z przymrużeniem oka. No cóż, to co, kochani, zaczynamy. Co tutaj jeszcze będzie się dla Was szykowało? No to więc daję Wam chwilę, abyście sobie wybrali tą kartę, która Was przyciąga. No i kochani, zaczynamy. No i kochani, witam grupę numer jeden, Strażniczka Magii, odblokuj wewnętrzną magię. Czyli kochani, e, ogólnie e, jeżeli chodzi o tą kartę, to e, magia i e, jak gdyby e, wewnętrzna moc, którą macie w sobie, e, gdzieś tam e, macie jakieś pytania, odpowiedzi, które macie w sobie, to wszystko, kochani, jest w Was. E, więc e, tu wasze jak gdyby mm, zadania, pytania, które macie w sobie, to one już są w Was i Wy wiecie, co dla, tak naprawdę, co dla Was jest dobre, co dla Was jest e, złe. E, I Wy tak naprawdę e, jesteście właśnie takim aniołem, który e, daje dobre rzeczy, które ym, powinien w sobie rozwijać przede wszystkim e, swoje jak gdyby e, właśnie pasje, e, życie, to co Wam przyciąga, to właśnie ta karta to, kochani, symbolizuje. Czyli po prostu jesteście magikami, jesteście wróżkami i oczywiście ja tu już powoli, kochani, patrzę, co tu dla Was od wszechświata, czy od tych wyższych mocy, od aniołów na te sześć miesięcy, co tu dla Was się wydarzy. Sześć miesięcy od dziś, od lutego. I patrzymy. Luty, marzec, kwiecień, maj, raz, dwa, trzy, cztery, maj, czerwiec, lipiec, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, do lipca, dobrze. I ok, ja zaraz Wam przesunę, żebyście widzieli jakoś te karty. O, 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 chyba widzicie, nie? Dobrze. Zresztą i tak będę po kolei mówiła, co dana karta y, oznacza. O, może tak zrobimy. Lepiej widać? Oczywiście, że lepiej. No dobrze. I dla grupy numer pierwszej, która wybrała właśnie tą kartę, czyli Strażniczka Magii, co tu dla Was, jeżeli chodzi o, przepraszam, <laughs> o te sześć miesięcy, czyli luty, kochani, mamy głupca. Dla Was może zaczynać się, kochani, nowy początek, nowe życie, nowe wszystko, co tutaj do Was przychodzi w tą energię głupca. Wy w lutym tutaj rozpoczynacie nowe życie, nowe przedsięwzięcia. Wszechświat tu nad Wami pracuje, pomaga Wam tutaj, o, żebyście byli właśnie jak ten kotek, który tutaj się bawi z motylkiem, żebyście byli radośni, przepełnieni taką energią, taką werwą. Jesteście właśnie tacy pełni nowego, jeżeli chodzi o luty. Marzec, kochani, gwiazda, jesteście w marcu gwiazdą, świecicie, błyszczycie, także też na, bym powiedziała, na przestrzeni zawodowej i nie tylko. Wszyscy Was podziwiają, jesteście cudowni. No i tak, mówiąc szczerze, ten marzec będzie bardzo korzystny dla osób spod znaku wodnika. E, Nie przejmujcie się koniunkcją, która teraz właśnie trwa, bo ona dla wodników oczywiście jest jak najbardziej e, pozytywna. No i tutaj, tak jak powiedziałam, w marcu wszystkie osoby jak gdyby lśnią, są cudowne. Dobrze, kwiecień. A kwietniu, no niektóre osoby będą musiały wybierać pomiędzy może dwoma partnerami. Będziesz wybierał, wybierała. Możliwe, że jeszcze tutaj będzie kwestia takiego wyboru też i zawodowego, chociaż też niekoniecznie. Poczekaj do połowy, ja bym powiedziała, poczekajcie do połowy kwietnia, nie róbcie tego wszystkiego, co macie zaplanowane na początku kwietnia, bo początek kwietnia to tam jeszcze się troszeczkę energetycznie dużo się po-, podzieje, jeżeli chodzi o pewne sprawy. E, no i co? No i dwójką monet oczywiście wchodzicie wtedy z kwie-, e, czekajcie, kwiecień w maju, e, jak gdyby mm, zakończycie tutaj z kwiecień wchodząc w maj, bo niektóre osoby mogą zakończyć pewne związki. E, no i tak, no i ten maj, no tutaj siódemka buław, e, będziecie tacy właśnie zamknięci, będziecie tacy e, ostrożni. E, możliwe, że jeszcze <laughs> będziecie musieli tutaj mm, troszeczkę się e, wstrzymać z niektórymi rzeczami. E, no i dobrze, kochani, i e, czerwiec. E, czerwiec będzie trochę takim wspominkowym e, miesiącem, co dla niektórych. E, możliwe, że będziecie tutaj bardzo walczyć o swoje zdrowie. W czerwcu będziecie musieli uważać na swoje zdrowie. E, bierzcie pod uwagę e, różne rzeczy a propos operacji, zabiegów. E, też nie róbcie tego e, zbyt pochopnie. E, starajcie się terminy robić e, w okolicach nowi, w okolicach pełni. Co dla niektórych wodników też może być to właśnie taki e, miesiąc troszeczkę właśnie spadkowy energetycznie. I lipiec, kochani, macie spełnienie marzeń. Jak najbardziej tutaj Wam się wszystko poukłada. Będziecie chronieni, będziecie mieli dużo takiej odwagi w sobie na to, aby wszystkie przedsięwzięcia, wszystkie sprawy, które byście mieli w, właśnie w lipcu tutaj do zrealizowania, może jakieś wyjazdy, to też Wam nam na pewno się, kochani, uda. No i dobrze, kochani, i lecimy dalej. To były dla Was jak gdyby Właśnie prognozy na te e, miesiące. E, a ja jeszcze Wam tutaj jeszcze zrobię, kochani, e, przesłanie e, dla Was od kart uświęconej duszy. I jeszcze wybiorę dla Was e, po jednej e, runie. Żebyście nie byli tak, e, mówię, to, to czytanie było takie krótkie i żeby tutaj jeszcze nam się coś podziało. E, to zobaczymy, co jeszcze e, karty uświęconej e, duszy nam powiedzą. Dla grupy pierwszej. No, powiem Wam, że grupa pierwsza ma bardzo fajne miesiące, bardzo fajne karty, bardzo fajne przesłanie. E, mówię, ten, tylko że tutaj mówię, ten e, kwiecień trochę będzie taki e, pod znakiem zapytania. Dobra, i co teraz macie za przesłanie od kart uświęconej duszy? E, rozwój, kształć swój umysł i zmysły, czyli najprawdopodobniej, tak jak powiedziałam, na ten lipiec tutaj e, dla Was, kochani, się szykuje e, właśnie to spełnienie, czyli tak jak niektórzy pójdą gdzieś w naukę, w jakieś sprawy, mogą być prawo jazdy. E, no i zobaczcie, e, i też tutaj w tle mamy kody światła, czyli czeka Cię podróż. Możliwe, że Wy jeszcze zrobicie w sobie taki rachunek sumienia i będzie Was czekała taka podróż emocjonalna, czyli mogą, mogą być jeszcze kwestie e, transformacyjne, kochani, dla Was. E, dobrze, i patrzymy dalej. I jeszcze e, runka dla moich kochanych widzów. Trochę się za Wami stęskniłam, ale już jestem. No. I e, runa, co tutaj dla, dla Was za przesłanie od run? Dla grupy pierwszej. Wiecie, dzisiaj jestem tak niewyspana, nie wiem, czy to o, właśnie ta koniunkcja tak prowadzi. Energia chyba tak. E, Geba, kochani, no, tak jak mówię, czeka Was też e, piękna, cudowna miłość e, w miesiącach ciepłych, czyli właśnie od tego lipca. E, możliwe, że będziecie e, mieli spełnioną w końcu tą miłość, o której tak marzycie, tak pragniecie. Że grupa pierwsza będzie tutaj bardzo spełniona, bardzo taka przygotowana na to, żeby właśnie e, mieć coś dla siebie, e, mieć tą właśnie e, miłość, ten rozwój e, i bardzo pięknie, kochani, e, życzę Wam z tego całego serca. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, kciuczki w górę. Pamiętamy o subskrypcji kanału, przechodzimy, kochani. E, Jeżeli też chcecie czytania prywatnego, to serdecznie zapraszam na grupę i na fanpage'a. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot Papa i grupa druga.
I witam grupę numer dwa, kochani. Mężczyzni, rozwijaj się w obecnej sytuacji. Kochani moi drodzy, bierzcie to, co macie ze swojego doświadczenia. Działajcie, róbcie. Nie bójcie się korzystać z takiego doświadczenia życiowego. Słuchajcie się też starszych ludzi, jeżeli potrzebujecie rady, porady, to ta karta wskazuje na to, kochani, żebyście właśnie podążali taką właśnie drogą, czyli brać z doświadczenia, odpowiedź też jest głęboko was, wiecie, co macie robić. Ta karta to też jest też takim kopem też do działania, do pracy nad sobą, nad życiem, do pracy, jeżeli nawet szukacie pracy, no to ci, co teraz szukają, bo wiem, że jest taki okres teraz właśnie ten zimowo-wiosenny, gdzie teraz dużo osób szuka pracy, nie może znaleźć, bo też do mnie przychodzicie z czytaniami i się pytacie, czy w końcu znajdę pracę, czy nie, więc kochani, u każdego to zupełnie inaczej wygląda, więc patrzymy teraz, co dla grupy drugiej na te sześć miesięcy. Na te sześć miesięcy. Dobrze. Luty, marzec, kwiecień, maj, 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 czerwiec i lipiec, kochani. No przepięknie, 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 wiecie. W tle mamy Giemka mieczy. Tutaj jeszcze będziecie się zastanawiać nad taką właśnie waszą radością, życiem, co tu dalej, ale nie o to chodzi. Patrzymy od samego początku, więc grupa druga, luty. No tutaj jeszcze są, Wam powiem, takie trudne decyzje do podjęcia w lutym, nawet w tej połowie teraz tego lutego, co trwa. Zastanawiacie się, czy faktycznie tą drogę, którą obraliście, czy to jest wasza droga, czy to, czy ten związek, czy ta osoba jest akuratnie dla was. No i tutaj właśnie osoby z podznaku barana będą się właśnie w lutym bardzo mocno się zastanawiać właśnie nad e, tym, czy mm, właśnie było warto wchodzić w taki związek, a nie inny, czy tutaj mogło być zupełnie coś innego. E, dobra, lut, e, marzec. E, a z kielichów, kochani, no macie jak, jak najbardziej, macie spełnienie marzeń, idzie do Was dobrobyt, szczęście, mm, radość życia. E, jeżeli chodzi o zdrowie, o takie rzeczy finansowe, to tutaj się nie martwicie, idziecie bardzo, to bardzo do, dobrą drogą.
Marzec, kwiecień, król monet. No tutaj też może wychodzić właśnie jakieś właśnie wasze doświadczenie życiowe i nie tylko. Możliwe, że będziecie wybierać też pomiędzy dwoma jakimiś osobami albo ofertami pracy, tak jak powiedziałam, że wy będziecie teraz szukać, niektóre osoby w marcu mogą znaleźć pracę. Te osoby, które są już jak gdyby na początku albo w połowie, bym powiedziała, takiego przechodzenia transformacyjnego, numerologicznego oczywiście, bo to też te osoby, które będą teraz miały urodziny, to na pewno też tutaj będą miały ten swój sukces właśnie zawodowy. Luty, marzec, kwiecień, kwiecień, maj. A w maju, no w maju tutaj będzie jakiś ciężar, kochani, do pokonania. Coś tutaj Wam nie daje spać po nocach i w maju najprawdopodobniej mogą też się przydarzyć jakieś, słuchajcie, sytuacje, które Was obciążą. Albo może być taka sytuacja, która wyjdzie samoistnie, po prostu z, po prostu taka nie wewnętrzna, nie zewnętrzna, ale która jak gdyby no, sprawi, że będziecie po prostu przytłoczeni, możliwe, że będziecie mieli troszeczkę depresji, ale to i tak Wam minie. Czekajcie, bo się pomyliłam. Luty, marzec, kwiecień, czerwiec, dobra. A w czerwcu, w czerwcu, kochani, do Was przyjdzie rycerz. Możliwe, że to może być osoba, która będzie z przeszłości, która właśnie Wam pomoże. Zamieniajcie energię tak, jak czujecie. Dla pań będą to panowie, a dla panów panie, więc tutaj możecie sobie odczuwać tak, jak czujecie. No i oczywiście to będzie taki znak dla Was, że warto w tą relację wejść. Nawet mogą być to też osoby z przeszłości. No i lipiec, kochani, będziecie tutaj się zachowywać jak takie dzieci. Możliwe, że jeszcze tutaj będziecie potrzebowali troszeczkę czasu i energii na to, żeby tutaj właśnie pozałatwiać wszystkie swoje sprawy rodzinne i nie tylko. No dobrze, kochani, i lecimy dalej, patrzymy co, e, jakie przesłanie od kart uświęconej duszy. Od kart uświęconej duszy. Mhm. Fragment duszy, przywrócenie, przywrócona zostanie równowaga, dokładnie. Czyli ona bardzo ta ładnie karta nam się tu zrezonowała, słuchajcie, z tym giemkiem, że właśnie będziecie poszukiwać właśnie swojej e, równowagi, kochani. E, no i jeszcze, kochani, mamy w tle galaktyczny, galaktyczny uzdrowiciel. Idź naprzód z otwartym umysłem, czyli jeszcze musicie jak gdyby też się otworzyć na wszechświat, na to, co tutaj do Was e, z zewnątrz przychodzi, kochani.
Dzisiaj słoneczny, przepiękny dzień. E, tak. Możemy teraz już powoli się szykować na dłuższe spacery. Pamiętajcie też, kochani, żebyście się uziemiali na y, właśnie na tą energię y, wyższą, żeby wchodzić dobrze. I jaka runka dla grupy drugiej? Jaka runka? E, transformacja, kochani, jak najbardziej. Będziecie przechodzić transformację motylki, kochani. E, nigdy nie mogę zapamiętać nazwy tej runy. Poczekajcie. Sobie zerknę do podpowiedzi. Gdzie ty, runeczko nasza kochana, jesteś? E, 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 e. Wiecie co, nie mogę znaleźć? To. O, jest Dagaz, dokładnie, wiecie. Yy, wspomaga motywację, ukazuje nowe, ży-, yy, nowe cele w życiu i ułatwia ich realizację, pozwala przejść na kolejne poziomy wtajemniczenia, yy, dodaje zapału, yy, umożliwia poznanie i rozumienie rzeczywistości, pomaga przezwyciężyć nałogi, yy, wzmaga pomysłowość, wzmaga seksualną skuteczność trzeciego oka, wzmacnia system immunologiczny, zmiany jakościowe w życiu, poprawia jakość egzystencji, początek nowego życia, dokładnie, przebudzenie, bliskość ideału, nadzieję, obiektywne spojrzenie na swoją egzystencję, odpędzenie demonów e, nocy, zaślepienie, oddanie się wpływom mrok, fanta-, fanatyzm, zapatrzenie na złe wzorce. Czasami, kochani, w tych aspektach negatywnych właśnie tak może być. No i kochani, jeszcze Wam przeczytam afirmację. Spokojnie podchodzę do nowych wyzwań i konsekwentnie je realizuję, zmieniając świat i siebie samego na lepsze. Dokładnie, kochani, abyście się zmieniali. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, kciuczki w górę. Pamiętajmy o subskrypcji kanału. Eee, przychodźcie na czytania, na rytuały też. Zapraszam jak najbardziej. Jeżeli potrzebujecie, to zapraszam na grupę, na fanpage'a i zapraszam do grupy numer trzy. No i kochani, witam grupę numer trzy. Karta Astronom mierzy wyżej, czyli kochani moi drodzy, wasz anioł stróż przychodzi i krzyczy i mówi, masz wiele możliwości, masz wiele jak gdyby, masz wiele w sobie siły i energii na to, aby mierzyć wyżej, być bardziej rozwiniętym, abyś spełniał swoje marzenia i cele. Wszystko to jest dla Ciebie, wszechświat Ci to daje tak naprawdę na tacy i możesz z tego brać, korzystać jak najbardziej. Więc dobrze, kochani. I dla grupy numer trzy Wasze sześć miesięcy. sześć miesięcy. Co tu u Was? Grupa numer trzy. sześć miesięcy. Dobra. Luty, marzec, kwiecień, maj, tak, maj, czerwiec, czerwiec, czerwiec i lipiec. Dobrze, kochani. A w tle gwiazda, czyli będziecie lśnić jak ta gwiazda, przepięknie, cudownie. Grupa numer trzy. Dobrze, i co tu ja widzę, jeżeli chodzi o te wasze sześć miesięcy, kochani moi drodzy? Luty. No w lutym ktoś tutaj będzie, troszeczkę będziecie e, może skazani, może nie skazani e, na osoby, które będą fałszywe, które będą zakładać maski, mogą wchodzić układy trójkowe. E, możecie mieć troszeczkę mm, takie e, może nie tyle co doświadczenia, ale odczucia, że ktoś tutaj w waszym otoczeniu jest fałszywy. E, marzec. W marcu co niektóre osoby tak naprawdę, tak naprawdę będą szukały swojej sprawiedliwości, swojego jak gdyby takiego, słuchajcie, mm, zrównoważenia. E, może się też zdarzyć w marcu, słuchajcie, kwestie rozwodowe, jeżeli chodzi o niektóre osoby. E, nie mówię tutaj do wszystkich, ale te osoby, które będą przez przypadek musiały tutaj spotka- spotkać się niestety w sądzie. E, powiem Wam tak, niektóre sprawy będą wygrane, niektóre nie. E, możliwe, że będziecie musieli tutaj jeszcze w marcu troszeczkę e, też się dokopywać do pewnych e, dokumentów i e, akt, żeby tutaj wszystko było dobrze. E, kwiecień. W kwietniu, kochani, macie swoje zwycięstwo, czyli możliwe być to właśnie a propos związanego właśnie z tą sprawiedliwością, e, co dla niektórych właśnie, że niektórzy właśnie wyjdą z tego e, właśnie z tymi sprawami prawnymi, jak gdyby tam e, troszeczkę lepiej. Też będziecie mieli e, swoją siłę, jak gdyby też poka- będziecie pokazywać, że się e, nie dacie, że jesteście cudowni, przepiękni e, i e, wam powiem, wam powiem, że ten kwiecień będzie takim właśnie miesiącem dla Was przełomowym.
E, w maju, e, w maju mamy królową e, buław. E, możliwe, że niektóre osoby e, będą właśnie jak ta królowa, będą takie właśnie ogniste, będą takie przyciągające, będą e, wskazywały drogę innym. E, mogą też się pokazywać osoby z podznaku e, barana, ryb, e, bliźniąt. E, wiecie, musicie tutaj e, jeszcze w maju, e, co dla niektórych będą też jeszcze rozgrywane jak gdyby też e, sprawy mm, e, takiego przechodzenia e, może w e, nowy kierunek. E, możliwe, że tu będzie jakaś też jeszcze jakaś decyzja. E, maj, e, czekaj, czekajcie, bo się teraz zagalopowałam, kwiecień, maj, czerwiec. Dobrze, czerwiec. A w czerwcu, kochani, grupa numer trzy. Macie nowy początek, nowe życie. Y, układacie, wyprowadzacie się. Y, może być tak, że to, co niektóre mamy z dziećmi, y, to też tutaj będą y, fajnie sobie żyły. Y, no i lipiec, kochani, przed wami drzwi stają otworem. Wybieracie jedną z dróg, idziecie po swoje, y, właśnie mierzycie wyżej, tak jak właśnie ta karta nam tu wskazuje. I kochani, dla Was to wszystko, jeżeli chodzi o grupę numer trzy. No i teraz jeszcze przesłanie od kart uświęconej duszy. I przesłanie. I przesłanie od kart uświęconej duszy. Przesłanie. I karta numer. Yy, uporządkuj swój wszechświat. Yy, uporaj się z tym, co cię rozprasza, kochani. Przepięknie, dokładnie. Musicie być bardziej asertywni, bardziej tutaj poukładani. Zróbcie porządek w swojej przestrzeni, nie tylko tej psychicznej, ale też i tej domowej. Zróbcie sobie wiosenne porządki. To też Wam też inaczej, inaczej nam, Wam wpłynie energia. Pamiętajcie, że teraz też możecie właśnie od tego miesiąca już powoli zaczynać robić właśnie takie porządki. Dobra, i runka dla Was, dla grupy numer trzy. I runka, runka. E, zaraz Wam powiem, ale sad, ogród, zasiewanie, zbieranie owoców, to będzie to, co będzie Was e, właśnie tutaj e, jak gdyby was, Waszym przesłaniem. E, ja jeszcze zobaczę sobie właśnie jeszcze na opis, bo powiem Wam, że wszystkich run jeszcze nie pamiętam.
E, powiem Wam, że przepiękne są te karty runiczne, naprawdę. E, gdzie Ty jesteś, runeczko kochana? E, e, poczekajcie, mam. Jera. Dokładnie. Runa Jera dla Was, kochani, dla grupy numer trzy. E, pomaga utrzymać harmonię, umożliwia odniesienie sukcesu w długoterminowych projektach, zabezpiecza trwałość związku i szczęście w nim. Czyli to jest dla Was runa, kochani, na szczęście. Możecie nawet sobie, e, ja Wam tutaj przybliżę, żebyście sobie zrobili screenka i możecie sobie to przepisać. Noście przy sobie, jak najbardziej. Przydatne dla kobiet w ciąży, wzmaga siły stymulujące płodność cielesną, jak i twórczą. Boże, ja też wybrałam tą grupę. <laughs> Wpływa na cały organizm, najsilniejsze oddziaływanie na wątrobę, żniwa, zapłata za dobrze wykonaną pracę, nagroda, dokładnie. Czas nagrody za włożony wysiłek, zebranie plonów, tak jak mówiłam. Ziar, tak, plonów ziarna przez nas w przeszłości zasianego, doczekanie się zdrowych potomków, wzrost yy, weny i takie tam różne rzeczy. Czyli, kochani, wiem, że w przyszłości zbiorę plon każdej mojej dobrej myśli, słowa czy uczynku. Dokładnie, kochani, to jest dla Was przesłanie. Kochani moi drodzy, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, pamiętajcie o dzwoneczku. No i mam nadzieję, że do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pa, pa!